Pa, znaleźliśmy geocache'a, otwieramy na odcinku. Oby coś było fajnego. Tylko kurde, to się trudno otwiera.
Co to? O Jezus Maria.
Czekaj, bo sutów.
Sutów. Ptaszek.
Jakieś coś. Czekaj. Kredka. Okej. Ty, co to?
Naklejki! Z Lewiatana.
<laughs> Naklejki z Lewiatana. Czekaj, dostaliśmy czegoś mapę. O.
To jest chyba podstawa.
Nie, labirynt luszczany. Dobra. I kolejna kredka. Czekaj, coś tu pisze.
O! Van Dijk!
<laughs> Kurde. Ty, czekaj, może tutaj coś jest. A nie, to karteczka.
Ale nieźle, właśnie tak śmiesznie schowane.
Kurde, tutaj to było, moi drodzy koledzy. <laughs> Trzeba zaznaczyć, że znaleziono zaraz.
No.
No dobra, puste. Czekaj, to my się podpiszemy. Czekaj.
No, dajesz.
Kurwa, trzymaj.
Trzymaj, trzymam.
Pa, ty też się podpiszesz. Kostek, kurde. Oryginalny podpis.
Trzymaj!
W sumie po co my się podpisuje? Ty, muszelka! Najbardziej wartościowa rzecz chyba. <laughs> Ale znaleźliśmy, idziemy szukać następnych. Kurde. A była podpowiedź za. Chłop tu wszedł, popatrzył.
Popatrzyłem po prostu. Myślałem, że tam patrzyłeś, nie? I to nie patrzę, nie?
Kurde, dobra.
Ale